When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Zapraszam Was na kolejny materiał po kilku dniach przerwy, ale jak widzicie, nowa sceneria, jestem w nowym miejscu. Przyleciałem teraz do Puerto Princesa na Palawan, na jedną z tych lepszych wysp, jeżeli chodzi o Filipiny, ale nie o tym oczywiście dzisiaj. Dzisiaj poruszę temat, o którym pewnie duża część z Was już słyszała gdzieś w przestrzeni kryptowalutowej w przeciągu ostatnich kilku tygodni, natomiast nie było takiego konkretnego materiału o tym, o czym dzisiaj Wam będę mówił na moim kanale, więc postanowiłem w końcu Wam coś takiego zrobić, bo być może jest to jakiś trend, który już się rozpoczął i oczywiście nie wskoczyli tam wszyscy, którzy siedzą w kryptowalutach jak na razie, natomiast jest to no już na pewno nie etap tego, wiecie, ukrywania się w piwnicy, tylko projekt chociażby, o którym dzisiaj Wam będę mówił, już jest dość mocno rozwinięty i naprawdę posiada sporą społeczność i daje wielu osobom naprawdę fajnie zarobić. Natomiast powstaje sporo jego kopii, jedne lepsze, drugie gorsze i w następnych dniach mam zamiar nagrać jeszcze dwa filmy o dwóch, no można by powiedzieć kopiach, po prostu projektach, które działają w tej samej dziedzinie. Mówimy tutaj o giełdach zdecentralizowanych z lewarem. Nie jest to w ogóle temat nowy, bo takie giełdy już istnieją od kilku lat. Natomiast sposób dystrybucji tokenów i sposób dzielenia się wypracowanym przez giełdę zyskiem, przez to, że ludzie no niestety tracą lub też zarabiają na tej giełdzie, jest czymś, co nie było stosowane na tak dużą skalę, jak chociażby w przypadku projektu G M X, bo o tym dzisiaj projekcie będę mówił. Nie jest to żaden film sponsorowany oczywiście, po prostu o tych projektach będę w najbliższych dniach, pewnie tygodniach, zobaczymy jak to czasowo wszy-, wszystko wyjdzie, mówił, no bo jest to dość ciekawy temat. Także jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście łapa w górę, subskrypcja na kanale i przechodzimy do meritum. Dobra, jesteśmy na stronie G M X kropka i o, jest to oficjalna strona tego projektu, zawsze podaję wam tę stronę, bo wiecie jak to ze skamerami jest, wpiszecie G M X w Google i traficie na jakąś reklamę sponsorowaną i jakiś scam, później podłączycie do aplikacji swój wallet, no i ktoś wam wyczyści niestety kasę z tego portfela, więc wolę wam to zawsze powiedzieć. Ok, jak widać jest to giełda zdecentralizowana z lewarem aż do pięćdziesięciu razy. To tak jak wchodzicie na jakąś giełdę typu, nie wiem, Bybit, Binance i tam możecie sobie na lewarze grać. To znaczy ten kapitał podstawowy, który posiadacie, zwiększyć możecie o pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Czasem giełdy nawet pozwalają do pięciuset razy zwiększyć ten swój pod-, podstawowy kapitał. Na G M X-ie jest to akurat lewar razy pięćdziesiąt maksymalnie. Możecie skorzystać oczywiście z mniejszego lewara. Różnica oczywiście między takimi giełdami jak BitGet, Bybit, Binance jest taka, że tutaj handlujecie prosto ze swojego walleta. Dokonujecie trade'u, potwierdzacie transakcję chociażby na swoim MetaMasku. Na giełdzie musicie te środki przelać. Giełda jest właścicielami tych środków. Jeżeli coś się z giełdą stanie, patrz F T X, no to niestety wasze środki zostaną utracone. Tutaj macie to bezpieczeństwo, że handlujecie prosto z waszego walletu.
Giełda G M X jest najpopularniejszą akurat platformą w tym momencie i przy-, przynoszącą największe zyski ludziom, jeżeli chodzi o takie giełdy zdecentralizowane z lewarem. Działa ona na dwóch blockchainach, na Arbitrum i na Avalanche. Zdecydowanie większy wolumen i więcej obrotu jest na Arbitrum. I sam ten blockchain, powiem o nim jeszcze raz na sam koniec tego materiału, bo dość mocno się rozwija i widać taki trend, że ludzie przechodzą na ten blockchain. To jeszcze nie jest związane z tym, że opłaty transakcyjne na Ethereum wzrosły jakoś drastycznie, ale pamiętajcie, wraz z przypływem nowego kapitału na ten rynek i ze zwiększającą się ilością transakcji na blockchainie Ethereum, te kwoty za opłaty transakcyjne będą rosły. I póki nie wejdzie finalne Ethereum dwa zero, na to jeszcze trochę poczekamy, bo znowu rynek będzie szukał jakiejś alternatywy do tego, żeby płacić mniej za transakcje on-chain. No i czymś takim, takim rozwiązaniem może być właśnie Arbitrum. Jeżeli nie wiecie, jak przesłać na sieć Arbitrum pieniądze, no bo oczywiście to jest layer dwa, to jest warstwa druga nad Ethereum, więc trzeba na tą warstwę drugą przelać środki. Trzeba mostem przenieść środki z Ethereum na Arbitrum. To ja mam dwa materiały. Arbitrum Airdrop, jak zacząć tutaj jest, no i tutaj drugi Arbitrum Odyssey, jak zacząć, to z żywcem, ale pole-, polecam Wam bardziej tutaj ten pierwszy materiał sprzed roku. Prawdopodobnie dużo się w temacie samego przerzucania środków nie zmieniło, więc sobie zobaczcie krok po kroku ten materiał. Tam pokazywałem Wam, jak właśnie przenieść środki z Ethereum głównego chaina na Arbitrum i wtedy będziecie wiedzieć, jak tą kasę sobie przenieść. Postaram się oczywiście linki do tych dwóch materiałów wrzucić w opis. No i okej, jak klikniemy sobie tutaj na stronie Launch App, w zależności od tego, na jakiej sieci chcecie być, ja będę na Arbitrum dzisiaj Wam wszystko to pokazywał, no to możemy przejść sobie do takiej giełdy. Jak widzicie, jest to bardzo prosty interfejs. Mamy tutaj wykres, tu możemy zmienić parę, do jakiej chcemy handlować. Tych par na razie oczywiście nie ma zbyt wiele, tak? Więc to jest pewien minus tego, że no nie ma tutaj dwustu par do handlu. Na razie jest Uniswap, Chainlink, Bitcoin oraz Ethereum. Na Avalanche chyba są troszkę inne te pary, no ale tak to mniej więcej wygląda. Oprócz tego, że oczywiście możecie grać tutaj na dźwigni, grać longi, shorty, to możecie po prostu wymieniać tokeny, tak? Czyli tutaj macie E T H, tych tokenów jest trochę tutaj więcej do wyboru, no i zmieniacie sobie na jakiś inny token, wymieniacie po prostu, swapujecie tak samo jak na Uniswapie, na SushiSwapie i na innych takich giełdach, czy tam A M M-ach. Więc jeżeli chcecie longować, no to tu macie dźwignię, ustalacie sobie oczywiście lewar. Ja powiedzmy, jakbym chciał postawić zero kropka zero jeden na longa i wybrałem akurat dźwignię na coś koło szesnastu, no to moja pozycja tak naprawdę będzie, wiecie, szesnaście razy większa. Tutaj prawie pół Etherem zagram, jeżeli postawię te zero kropka zero jeden. Trzeba oczywiście pamiętać o likwidacjach, tak? Likwidacja tutaj też automatycznie nastąpi, jeżeli nasza pozycja no po prostu nie pójdzie po naszej myśli, tak jak to na giełdach z dźwignią, nie będę Wam dzisiaj tego tłumaczył. Natomiast fajna opcja jest to, że nie ma to praktycznie żadnego slippage. Arbitrum jest szybkim chainem. Po poprawkach, jakie wprowadzili już parę ładnych tygodni, jak nie miesięcy temu, naprawdę to działa ekstremalnie szybko. Opłata transakcyjna, no bo tutaj będziecie się musieli podpiąć swoim MetaMaskiem, przesłać te tokeny i tak dalej. To jak już jesteście na tej sieci, to ja dokonując tutaj kilku operacji nie zapłaciłem więcej niż akurat osiem centów. W tym momencie przynajmniej, jak ja robiłem te transakcje, więc to jest naprawdę niewielka opłata transakcyjna. Myślę, że jak najbardziej jest to w porządku kwota. Dużo ludzi tutaj handluje, tak jak już powiedziałem, dlatego, że nie musi przelewać środków na giełdy scentralizowane, więc oczywiście unikają tutaj jakichś problemów, no niektórzy mówią skarbowych, nie chcą się pokazywać z tym swoim dochodem, z tymi swoimi środkami, więc jak najprościej mogą z MetaMaska po prostu dokonywać tutaj trade'ów. Jeżeli chodzi o samą cenę danych tokenów, danych tutaj asetów na tej giełdzie, no to na giełdzie scentralizowanej robi to po prostu order book, tak? Ludzie kupują, sprzedają, między sobą tą cenę ustalają. Tutaj, jeżeli chodzi o wycenę danego tokena, do tego wykorzystywany jest Oracle, czyli wyrocznia. W tym momencie wybrany został do tego Chainlink, jak do większości aplikacji. Chainlink nie jest oczywiście jedyną wyrocznią, natomiast najpopularniejszą, więc Chainlink został wykorzystany również w G M X-ie do tego, żeby dbać o cenę, więc Chainlink sobie tam sprawdza na różnych giełdach, jak to wszystko wygląda i dba o to, żeby ta cena nie była jakaś odstrzelona od tego, co tak naprawdę się dzieje. I okej, jeżeli chcecie w ogóle handlować tutaj ze zniżką, to G M X ma taką ofertę, że możecie sobie wejść w Referrals, Traders i tutaj wpisać na przykład mój kod ekryptowalut. Jeżeli wpiszecie ten kod ekryptowalut, to dostajecie pięć procent zniżki na handel, a ja dostaję pięć procent tam prowizji jakiejś, nie? Tak jak po prostu jest na giełdzie scentralizowanej. Nazwę ja wpisałem akurat ekryptowalut, nie mogłem wpisać encyklopedię kryptowalut, bo chyba do dwudziestu znaków jest tylko to. I wtedy tworzycie sobie taki kod, no i możecie zarabiać jakiś procent od tego, że ludzie handlują, korzystając z tego waszego kodu, więc oczywiście zachęcam, jeżeli ktoś chce wspomóc kanał. Jak będzie co najmniej piętnaście ludzi i wykręcicie jakiś tam większy wolumen, no to wtedy, to wtedy wszystkie osoby, które korzystają z mojego kodu, nie będą miały pięcioprocentowej zniżki, a dziesięcioprocentową zniżką, także myślę, że i dla Was, i dla mnie jest to wszystko na plus. Jaki jest jeszcze plus G M X-a? Bo trzeba pamiętać, że jak korzystaliśmy z jakichś farm, z takiego typowego DeFi'u, to niestety, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent projektów wypłacało nagrodę w tokenie platformy. Czyli mieliśmy platformę X, ona miała swój token X, no i jak tam farmiliśmy, no to dostawaliśmy bardzo często właśnie nagrodę w projekcie X. Kończyło się to tym, że wszyscy sprzedawali ten token i jak cena wystartowała bardzo mocno, to później bardzo szybko spadała, już się stamtąd nigdy nie podnosiła, bo inflacja tego tokena była niesamowicie duża. Plusem w G M X-ie, jak sobie wejdę w zakładkę Earn, jest to, że nagrody są wypłacane w tokenie E T H, W E T H, G M X albo X i Escrow G M X. To jest jakby taki to-, token, y, D A O. Więc jak my sobie tutaj zastejkujemy ten token G M X, którego o dziwo się nie da kupić na giełdzie G M X, trzeba to kupić na na przykład Uniswapie, SushiSwapie, na jakichś innych giełdach. Zastejkujemy ten token, no to później nam się w tych walutach naliczają oczywiście te nagrody. Możemy to sklejmować albo możemy skompoundować, żeby się więcej tych nagród nam naliczało. I co ważne zaznaczenie, jeżeli chodzi o token G M X, to trzydzieści procent nagród, trzydzieści procent fee, które jest generowane przez ludzi grających na tej platformie, jest właśnie przeznaczane dla osób posiadających token G M X, a drugi token to jest token G L P, To jest token płynności, token dostarczycieli płynności do tej platformy. I osoby posiadające ten G L P token i stakujące go dostają siedemdziesiąt procent zgenerowanych tutaj opłat transakcyjnych, więc oczywiście no lepsze A P R jest posiadając właśnie ten token G L P. Co ważne, e, przy G L P mamy tutaj na Arbitrum dziewiętnaście procent A P R-u, przy tokenie G M X dziewięć procent, więc nie jest to jakaś niesamowita kwota. Natomiast można sobie ten procent powiększyć nawet do st-, o sto procent tokenem Escrow G M X. No jak już go tutaj będziemy posiadali, zastejkujemy go, to wraz z, em, długością stakeowania tego tokena możemy dojść maksymalnie do takiego boost. To się nazywa na tych platformach właśnie z dźwignią, y, D E X-y i tak dalej, taki multiplier points, tak? Taki boost do stu procent. To na kilku platformach znajdziecie. W następnym materiale, który Wam będę pokazywał, również taki boostik jest. I wtedy nie macie dziewiętnastu procent czy osiem procent, tylko macie sto osiem procent czy sto dziewiętnaście procent. No i tutaj też jak sobie najedziemy, e, w A P R jest pokazane, z czego ten procent się bierze. pięć procent to jest E T H, trzy procent, trzy sześćdziesiąt no to jest escrow G M X, tak? Tutaj mamy, y, tutaj mamy wszystko akurat w przypadku G L P w E T H wypłacane, więc to jest ta lepsza opcja. Natomiast skąd bierze się też cena tego tokena, e, G L P? W zależności od tego, czy gracze na tej dźwig-, na tej dźwigni wygrywają, czy przegrywają, to cena tego tokena może się wahać. Jeżeli gracze nagle zaczną wygrywać i zaczną drenować płynność, która jest tutaj dostarczona przez tych, przez tych dostarczycieli płynności G L P, no to, tego, to cena tego tokena G L P może zacząć gwałtownie spadać. Plusem dla nas jest to, że gracze nie wygrywają na dźwigni i raczej zdecydowana większość osób traci na tym wszystkim. Ja zaraz otworzę kartę i pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Więc wszedłem na stronę stats kropka g m x kropka i o. Jak zjadę sobie w dół, no to mam tutaj wiele statystyk pokazujących, jaki jest chociażby wolumen na tej platformie. Widzimy, że on cały czas rośnie, opłaty transakcyjne cały czas się zwiększają, więc dla osób stakujących, czy to G M X, czy dla G L P jest pozytywną informacją, no bo po prostu więcej tych pieniędzy im się generuje. No i tutaj mamy Traders Net P N L, tak? Czyli czy są traderzy w zysku, czy na minusie i widzimy, że od grudnia jakby traderzy no bardzo dużo tracili. Sumarycznie na dzień na przykład szesnastego grudnia byli prawie pięć milionów dolarów w plecy, tutaj to było nawet ponad pięć milionów dolarów w plecy. No teraz to wygląda troszkę, troszkę oczywiście lepiej, ale cały czas, jeżeli oni są na minusie, a wiecie jak jest na rynku, większość osób na dźwigni jednak traci, no to wygląda to pozytywnie dla osób stakujących G L P. Wtedy po prostu ta cena tego tokena G L P nie zacznie jakoś drastycznie spadać. Oczywiście warto sobie wejść i poczytać dokładnie, na czym to wszystko polega, bo jest ryzyko spadku ceny praktycznie do zera w takim pozytywnym dla traderów, e, case'ie, że oni zaczną niesamowicie jak zarabiać i drenować strasznie tą płynność, więc jest to oczywiście niebezpieczeństwo, także o tym sobie poczytajcie, zanim weźmiecie się w ogóle za kupowanie tokena, to jest jedna sprawa. Druga, na dashboardzie, e, jak wejdziemy sobie tutaj w dashboard, widzimy też na dole, z czego skomponowany jest token G L P. Jest to token, który w trzydziestu dziewięciu procentach składa się z U S D C tokena, trzydzieści prawie procent dwadzieścia dziewięć E T H, później mamy duże część to jest Bitcoin i mniejsze procenty to jest kolejny stablecoin, kolejny, kolejny Link oraz Uni token. Także tu są te tokeny, które widzimy. Więc jest to, e, taki koszyk, który też w gorszych czasach, jak widziałem takie filmiki, gościu pokazywał statystyki sprzed, e, na, na przestrzeni sześciu miesięcy, posiadając ten token G L P, stakując go i generując nagrody w tokenach, on akurat na Avaxie stakeował głównie, więc tokuj-, stay-, dostając ten token G M X, Avalanche i tam Escrow G M X, wyszedł minus powiedzmy osiem procent na przestrzeni pół roku, gdzie rynek spadł o około dwadzieścia kilka procent, więc oczywiście był dalej na minus, natomiast nie był tak na minus jak większość osób, które posiadały na przykład samego Bitcoina albo same Ethereum w tym momencie. Także no nie chcę powiedzieć, że to jest hedge <laughs> na rynek, tak, na indeks jakiś taki globalny, natomiast no wygląda to całkiem interesująco. Natomiast niestety, ale przeszła taka propozycja mówiąca o tym, że emisja tokena E S G M X dla stakujących G M X skończy się i będzie ona to wyglądała tak, że dwadzieścia pięć tysięcy tokenów w styczniu będzie jeszcze im przeznaczona, później dwadzieścia pięć tysięcy w lutym, no i dwanaście i pół tysiąca w marcu. No a później zobaczymy, jak to będzie wyglądało i to oczywiście przeszło, bo token E S G M X, to jak powiedziałem, jest tokenem takim governance, no i tak zarządziła społeczność zebrana wokół tego projektu, że te nagrody się po prostu zmienią. Można oczywiście konkretnie o tych nagrodach przeczytać w docsach, tutaj jest zakładka Rewards, tutaj jest wytłumaczone, jak dokładnie te nagrody są przyznawane. Oprócz tego tokenomia tego projektu, jak wejdziemy sobie na wykresik, no to pięćdziesiąt pięć dolarów mniej więcej kosztuje ten te-, token, jest go osiem przecinek cztery miliona, tylko market cap to jest czterysta sześćdziesiąt milionów, więc trochę już jest, dlatego powiedziałem, że no można oczywiście wskoczyć na G M X-a, zbierać ten procent, tylko to jest taka zabawa long-termowa, no bo musimy korzystać jakby z tego mul-, multipliera, on jest takim bonusem dającym najwięcej zarobić w tym wszystkim. Token jest dziesięć procent A T H, także radzi sobie dobrze i trzysta osiemdziesiąt procent od swojego all-time low, który miało miejsce w czerwcu zeszłego roku. Jest dostępny na wielu już giełdach, chociażby na Binance, na Bitrue, na, e, co tu jeszcze mamy, jakiś Deepcoin, tego akurat szczerze mówiąc nie znam, ale na BitGecie jest dostępny na przykład, tak, na Crypto kropka com, więc znajdziecie go na wielu, wielu platformach. Także tak wygląda z grubsza temat tych giełd. No one się rozwijają naprawdę ciekawie. Ja tutaj mam gdzieś jeszcze stronkę z innymi platformami tego typu. G M X, D D X, GameFarms, Injective Protocols, G N S to też bardzo mocny projekt w tym trendzie. Perpetual Coin i tak dalej. Sprawdziłem wszystkie z tej strony na przykład i sprawdziłem jeszcze dwa. I powiem Wam szczerze, że oprócz G M X-a i G N S, no to nic ciekawego tutaj za bardzo nie ma. Tutaj już jakieś wymarłe są te projekty, wolumenu nie mają, nie przynoszą Wam żadnego zysku. Natomiast nie wszystkie projekty są na takich listach. Trzeba się po prostu doszukiwać trochę głębiej, szperać.
czytać, patrzeć. No i ja znalazłem kolejne dwie takie platformy, które są dość ciekawe. Nie mówię, że one w żaden sposób pobiją G M X-a, tak? Bo on pewnie będzie takim największym graczem. Natomiast pamiętajcie, że to niejednokrotnie wyglądało tak, że wchodził projekt, który był liderem branży, czytaj Axie Infinity, ale później na danym chainie, jeżeli ten chain złapał hype, wychodziły jego kopie, na których można było też bardzo fajnie sobie zarobić. Więc podobną strategię tutaj będziemy stosować. No jeżeli chcecie oczywiście film o takich projektach, no to łapa w górę i komentarz. <laughs> No to na pewno się one na tym kanale pojawią. Tyle. Jeżeli chodzi o tym projekciku, zachęcam do skorzystania z referala, z tego kodu, jeżeli chcecie oczywiście wziąć w tym udział. No i jeszcze powiedziałem Wam na koniec, że trochę o Arbitrum. I wszedłem sobie na DEXToolsa, tutaj wybrałem Arbitrum. Naprawdę tych projektów tutaj trochę jest. Oczywiście są jakieś shitcoiny, A R P Inu i tak dalej, to jest taka Shiba Inu tylko na, Arbi-, na Arbitrum, jest trochę różnych jakichś dziwnych projekcików i one to oczywiście zyskują na popularności. Widzicie, że ludzie grają tak degenowsko na tych projektach. Można to robić. Arbitrum naprawdę zyskuje, widzę, na popularności. Przynajmniej na Twitterze bardzo dużo osób o nim mówi, bardzo dużo osób szuka tam różnych nowych projektów. Więc nie chcę powiedzieć, że, że to będzie taki Tron DeFi Summer dwa dwadzieścia, ale jak na razie on na takiego kandydata tutaj wyrasta. Optimizm niestety nie przebija go w tym momencie, więc myślę, że warto tym Arbitrum się zainteresować jeszcze mocniej. Nie tylko pod względem tego, że może kiedyś wpadnie airdrop za korzystanie z tego blockchaina, ale po prostu znajdziecie ta-, tam jakiś ciekawy projekt, który da wam fajnie zarobić. Więc oczywiście zerknijcie na moje poprzednie filmy o Arbitrum, obczajcie sobie G M X-a, no i czekajcie na kolejne materiały w tej tematyce. Teraz łapa w górę, dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!